Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego tak trudno pozbyć się karaluchów? Są one jednymi z najstarszych mieszkańców Ziemi. Żyły na niej już pół miliarda lat temu. Tak. Tak, mówimy o karaluchach. Ponad cztery przecinek cztery tysiąca gatunków karaluchów biega po śmietnikach i kanałach, po gnijących resztkach jedzenia i rozkładających się substancjach, a później wnosi na sobie masę zarazków i bakterii do ludzkich domów. Ludzie trują karaluchy aerozolami i środkami chemicznymi. Wymyślają specjalne trujące ołówki, żeby je unicestwić. Ale karaluchy i tak dalej żyją. Chcesz wiedzieć, jak to im się udaje? Badania D N A wykazały, że w genomie karalucha znajduje się ponad dwadzieścia tysięcy genów, czyli niewiele mniej niż u człowieka. Oprócz tego karaluch posiada sto pięćdziesiąt cztery receptory węchowe, pozwala mu to bezbłędnie wyszukiwać jadalne odpady i unikać potencjalnie niebezpiecznych substancji. Dodajmy do tego pięćset dwadzieścia dwa receptory smakowe karalucha, które gwarantują mu szybkie przystosowanie się do dowolnej diety. W D N A karaluchów odkryto również geny odpowiedzialne za odbudowywanie uszkodzonych tkanek i utraconych kończyn oraz geny odporności na toksyny i brak higieny. Do tego karaluchy są mniej więcej trzynaście razy mniej wrażliwe na promieniowanie niż my, chociaż tego, czy byłyby w stanie przeżyć wojnę jądrową, dokładnie nie określono. Próbujesz zabić karalucha klapkiem, może i klapek wygląda w oczach karalucha jak narzędzie kaźni, ale rozgnieść tego owada nie jest tak łatwo. Po pierwsze, jak karaluch znienawidzi twoje obuwie, to może namówić kota, żeby mnie napaskudził. Po drugie, ciało karalucha z łatwością wytrzymuje nacisk dziewięćset razy większy od jego własnej masy. Egzoszkielet karalucha składa się z giętkich płytek, które są połączone elastycznymi membranami, dlatego mogą one zachodzić na siebie podczas nacisku. A na odnóżach karaluch ma specjalne kolce, które pozwalają mu odpychać się od powierzchni i poruszać się nawet wtedy, kiedy będzie spłaszczony. Charakterystyczna budowa egzoszkieletu pozwala karaluchowi o wysokości ciała dziewięć milimetrów skurczyć się i z łatwością przecisnąć przez trzy milimetrową szczelinę. Po tym, jak naukowcy poznali budowę karaluchów, zaczęli budować i wykorzystywać mini-roboty o analogicznej konstrukcji. Interesujące jest, że karaluch oddycha całym ciałem i na całym jego ciele znajdują się skupiska komórek nerwowych odpowiedzialnych za podstawowe funkcje odruchowe. Dlatego, jeśli oderwiesz karaluchowi głowę, on będzie jeszcze żył przez jakiś tydzień.
I will survive. I, I, I
Zresztą, oderwana głowa karalucha też może nadal funkcjonować i poruszać wąsami jeszcze przez kilka godzin. Karaluchy mają jeszcze jedną supermoc. Ich samice przez kilka pokoleń mogą produkować potomstwo bez udziału samca. I nie próbuj nawet gonić karalucha. W ciągu jednej sekundy potrafi przebiec dystans pięćdziesiąt razy większy od długości swojego ciała, nawet około dwa metry. Proporcjonalnie u człowieka odpowiada to prędkości trzystu trzydziestu kilometrów na godzinę. A ty walczysz jeszcze z karaluchami, czy już pogodziłeś się z przegraną ludzkości w tej walce? A czy wiedzieliście, że w niektórych krajach azjatyckich karaluchy są uznawane za przysmak i można je kupić nawet na ulicy? Odważyłbyś się zjeść takiego karalucha? Napisz nam odpowiedź w komentarzu, zostaw lajka pod filmem i nie zapomnij o zasubskrybowaniu naszego kanału. Cześć!